Cześć, cześć, tu Stray tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Witam was w kolejnym odcinku z Dusk. Dzisiaj jesteśmy w tych górach. Z tego co pokazywałem w poprzednim odcinku. Już tutaj jakoś dziwnie. Nie swoje, jakby coś miało na mnie zaraz wyskoczyć. Małe armie się z nich zbierają. Tych kultystów. A ja nie zebrałem tego, to trudno. Coś tutaj jest nie tak i to możliwe, że nie tylko to, że jestem w świecie, w którym istnieje kult morderców. Hmm, tylko co tu jest nie tak? Okej, jakaś duża armia. Skacząca. W ogóle nie wiem, czy wam mówiłem, ale dużo pracowałem nad moją ostatnią miniaturką. Mam nadzieję, że wam się spodobała. Bo w większości... O, zabili się tam nawzajem, fajnie. Piesy na dole. Okej, mogę je parować, to dobrze. I przy okazji nie muszę tracić amunicji tyle. Okej, więcej biednych żołnierzy. Tutaj nawet na kawałki rozdrapani. Kurczę, współczuję im. Okej. Trochę amunicji nie zaszkodzi. Hmm, Okej, skoro mam czerwone klucze, to teraz muszę się wrócić gdzieś. Tam na górę. Już słyszę gościa z piłą. A jednak to był strach na wróble. Co robisz, strachu na wróble? Wracaj tu. Bo tam kogoś też chyba słyszę. Okej. Gdzie on jest?
To niedobre, to niedobre. O, jedzenie sobie zjem. Mydło. Wiedziałem. Okej, nie ludzie się pojawili z powrotem. Trochę spróbuję pooszczędzać amunicji. Uff. Ostatnio zużyłem dość dużo. O! Hmm. Nie mam czasu na granie samym sobą, z tego co widzę. Ciekawe, jacy będą następni przeciwnicy tutaj. Dźwignia. Coś się otworzyło. Czy mydło brać? Nie, nie trzeba. Tam już widzę, że się tylko patrzą i nic nie robią. O kurczę, zniszczyłem drzewo. Klimatyczni aktywiści mnie za- zabiją. Pies. To już podejrzane strachy widzę, więc... Nie? Skończyło mi się więcej amunicji. Niedobrze, niedobrze. A ty? Tak. Okej. Tu jest czerwona. Tu nic nie ma. Więc chyba muszę... Tam jest niebieska brama, ja mam czerwoną. Tylko. Więc muszę iść tutaj. Jakiś rzeźnik albo spawacz, raczej spawacz. Duża ta brama. <laughs> Z tego co widzę. Jak mam niebieski klucz, to mogę teraz tutaj prześlizgnąć się. A jednak wojsko jest przeciwko mnie. Fajnie, pistolet. Uuu. Demoman Team Fortress dwa. Fajnie. Co ja otworzyłem? A, chyba... Chyba wkurzyłem wojsko. A to niedobrze. O, kultyści walczą z wojskiem i z samymi sobą.
Niech się biją z samym sobą. Samymi sobą. Ja się tu przejdę, zobaczę. Dzień dobry. Okej, okej. Wielka wojna między kultystami a żołnierzami. Nie wiem dlaczego też chcą mnie zabić, ale przynajmniej zabijają moich wrogów, więc jest z nich pożytek. Jest ich dość dużo. Z tego co widzę, oni dość szybko umierają. Chyba nawet szybciej niż kultyści. Chyba też dobrze. Okej. Okay. Chyba zniszczyłem nasze wojsko. I to, to w sumie niedobrze. Bo teraz kultyści przejmą, przejmą więcej. Okej. Halt. Takie niemieckie trochę chyba. Nie wiem jaki, jak bardzo niemieckie, ale lepiej nie sprawdzać. Czekaj. Czy to coś otworzy tutaj? O! Szczury. Okej. Okej. Okay. Na wróble. Poziom jest chyba jakby jak stealth mission. Jakby takie, że się chować bardziej, z ukrycia zabijać. Co jest? Okej, okej. Nie powinien był wchodzić tutaj. O, amunicja, to dobrze. Do shotguna. Mam pełno amunicji do shotguna. Szczury. Rakotwórcze szczury, może? Nie wiem. Okej. Alkoholowi mówimy nie. Słyszę, słyszę gości z piłami.
Żołnierz? Gdzieś tutaj jest? Już chcą mnie flankować? Genialne drzwi. Okej, to był sekret. Gdzie ty idziesz? Słyszę więcej. Nie ma. Okej, więcej amunicji do shotguna, którego i tak mam dużo. Mam dużo amunicji do shotguna. Naprawdę, możecie mi dać do innych rzeczy też. Okej, nie ludzie. Z tobą się zajmę później. Okej, sekret. Tutaj drzwi zostały zniszczone. Fasolki. Więcej fasoli. Do innej puszki. To może być w puszce jeszcze. Nie wiem. Okej, sekret. Ile jeszcze wytrzymasz, nie człowieku? A już nie wytrzyma. Okej. Wentylacja? Mogę tu wejść. Kolejny sekret. No, normalnie. Sekret y, łatwo tu chyba znaleźć. Dobra, gdzie jeszcze mogę pójść? Więcej kultystów tu jest. Gdzieś słyszę gościa z piłą. Ja nie wiem gdzie. No, tutaj, tutaj kogoś zaciukali.
A, to jest ta ich, ta ich książka, ci już przejęli to tutaj. Tylko po to, żeby włożyć swoje książki, których i tak nie, nikt nie będzie czytał, bo komu chce się czytać. Nie wiem, czemu to jest taka dziura, ale okej. Okej, tu potrzebny jest klucz. Co ja tu mogę zrobić? Hmm. Daj mi tą beczkę. Spróbuję się tam wdrapać. W taki sposób. No to kolejny sekret. Dobra, gdzie ja tu mam kurczę iść? Skoro... A no tak, tu jest, tu jest, tu jest przejście. Czerwony? Jak ci kurczę znajdę czerwony? Gdzie to jest jeszcze jakieś niezwiedzone przeze mnie miejsce? Gdzieś tutaj jeszcze ktoś jest? Chowany? Tutaj jest do polowania. Gdzie tu się chowają to? Gdzie oni to chowają? Hmm. Nie ma jakiegoś klucza? Nie ma. Też nie. Tu też nie. Może gdzieś tutaj. Słyszę tu gdzieś gościa z piłą. Gdzie? Ten budynek też wygląda jakoś podejrzanie. A to jest zejście na dół. Okej. To zmienia wszystko. Albo nic. I co ja tu mam? Proszę, jakiś klucz. Okej, nie człowiek mnie tutaj widzi. Żółty. Chyba dobrze poszedłem. Wreszcie. Więcej łamania prawa.
Strzelanie do wojska. I strzelanie do kultystów. Okultystów nie jest za mało. Jak widzę, jestem tutaj intruzem. Okej, jakiś guzik. Dobrze, że się wychyliłeś, bo mogę cię tak zabić. Okej, mogę tu skakać. Czerwony klucz to jest sekret. Nie wiedziałem. Okej, niezłą niespodziankę mi tutaj zrobili. Nie ludzie. Ale dali mi adrenalinę. Z jakiegoś powodu. Okej, guzik. O, więcej. Znowu, po co? I dwie zasadzki. By nie mogli po prostu wysłać wszystkich wojsk naraz. To by było tak jakby lepsze dla nich. Wiem, że niby moment akcji czy coś, ale logicznie to nie banglo. Okej, niebieski klucz. Więcej żołnierzy. Trzy, cztery zasadzki. Jezus Chrystus, po co to wszystko? Okej, jeszcze potki, które mnie leczą. Wezmę apteczkę. Mam wszystkie klucze na tym poziomie. Okej, więcej się znalazło w tym mieście. Zobaczę, gdzie ja mogłem użyć tego czerwonego klucza.
Sekret. O! Fajnie. Podoba mi się. Czy jeszcze gdzieś miałem jakieś klucze do użycia? Tu nie, tu nie, tu nie. Chyba wszystko. Więc pójdę tutaj. Nie człowiek kolejny. Łamię prawo, bo nie powinienem tu być, ale okej. Restrykcyjne miejsce. O kurczę, dźwignię. Następny poziom. Ścieki. To nie brzmi zachęcająco, ale dziękuję za Jezusa Chrystusa. Dźwignia. Hmm. Okej. Jakieś ten naukowcy. Wezmę jakieś silne bronie. Jak to i to, okej. Mi to pasuje. Hmm. A brama jest jakaś podejrzana. Zobaczę. What did we create? Co my stworzyliśmy? A to na pewno będzie walka z bossem. Nie wierzę, żeby jej nie było. Czekaj, gdzie jeszcze mogę otworzyć? Nie dotykać? Too bad. Okej, boss. Eksperyment. Taki trochę Lewiatan z Ultrakilla. Tylko koń. Może coś się stało Lewiatanem po śmierci? Okej, skończyłem moją amunicję do tego, więc muszę Shoguna. Znaczy nie muszę, ale chcę.
Okej, niezła walka. Hmm. Więcej guzików. O, drugi eksperyment, super. Dostałem adrenalinę, to dobrze. Okej. Okej, drugi eksperyment pokonany. Nie mówcie, że będzie trzeci.
This is only the beginning.
Okej. To jest dopiero początek, to znaczy, że jeszcze dużo odcinków z tej serii będzie? Okej, więc z tym akcentem zakończę dzisiejszy odcinek. Eee, skończyliśmy pierwszy chapter w trzy odcinki, to chyba dobrze. Więc do zobaczenia, miłego dnia.